Bill Gates rozpoczynał swój biznes w garażu. I w sumie nie wiem, jak to porównać, bo ani nie jestem Bill Gatesem, ani nie jestem w garażu, a na strychu. Ale, ale też mam biznes. Tylko nie komputerowy, a z Lego. Siemano, klockowe świry! Witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Zapewne wielu z was oczekiwało tego powrotu po kilku miesiącach serii biznesowej. Tydzień temu ukazał się taki pierwszy odcinek, w sensie, wiecie, seria trwa od bardzo dawna, ale y, dla mnie zmożonym okresem listopad, grudzień, y, styczeń, niestety ten okres powoduje to, że jakby no mam mniej czasu na nagrywanie filmów i tak dalej. W związku z tym ta seria biznesowa, bo wtedy też tak naprawdę bardziej skupiam się na sprzedawaniu niż robieniu miksów. Biznesowo ten okres po prostu jest trochę słabszy, bo listopad, grudzień, styczeń tak naprawdę polega tylko na pakowaniu tego, co mam i prawie nie robieniu nowych rzeczy, ewentualnie na budowaniu zestawów, które już mam skompletowane, tak, a nie na robieniu miksów. Natomiast nastał luty, trochę ten biznes osłabł, mówiłem o tym tydzień temu już, natomiast powtarzam, bo wielu z was może tu być pierwszy raz. No i znów do miksów wracam, moi drodzy. Pewnie wielu z was pamięta tak zwanego miksa ze strychu. Został nazwany miksem ze strychu, jeszcze zanim trafił tu na strych, ale mówię tu o miksie Bionicle, siedemdziesiąt pięć kilo Bionicle, Hero Factory i tak dalej. Też mówię to dlatego, że od tego czasu kilkanaście, kilkadziesiąt, kilkaset może nawet subskrybentów tu przybyło i wiele osób może tego nie wiedzieć, moi drodzy. Jakiś czas temu, bodaj początek grudnia, kupiłem miks siedemdziesiąt pięć kilo Bionicle. Jest to historycznie wielki w historii mojej firmy Przystań Klocków miks, bo zazwyczaj największe, co miałem w jednym miksie, to było tam koło czterdzieści, trzydzieści czterdzieści kilo w jednym miksie, bo oczywiście miałem większe zakupy, ale w kilku miksach. Natomiast w jednym miksie było to czterdzieści kilo. Tu się porwałem na siedemdziesiąt pięć kilo, nawet prawie osiemdziesiąt i to niełatwego kloca, moi drodzy. I powiem wam szczerze, mamy koniec lutego, ja kupiłem tego miksa, mówię, e, pchi. Znaczy, może bez pchi, ale, ale jakby powiedziałem, daję go sobie na niego dwa miesiące, nie? Styczeń i luty i jest koniec miksa, moi drodzy. Mamy koniec lutego i, i właściwie miksa dopiero zaczynam. Ale po kolei idę wam pokazać, jak to wszystko wygląda. Moi drodzy, powiem tak, za bajzel na strychu przepraszać was nie będę. Dlaczego? Dlatego, że tu zawsze był taki, pozwolę wam pokazać, bajzel i właściwie tu i tak trochę uprzątłem. Bo właściwie strych, jak wiecie, tylko sobie tylko tutaj wchodzę, kręcę sobie, o, chociażby tam macie teraz pokazane, jak to wygląda. Kręcę sobie, o, chociażby tu, nie recenzja, akurat film, Elzup, mam nadzieję, że wszyscy widzieliście. Po czym idę sobie tam z powrotem na dół, do siebie, do komputerka, do wszystkiego. Tak jak już wam kiedyś tłumaczyłem, tu był ogromny problem z mm, tym miksem, bo on by mi się nigdzie nie pomieścił. Zaraz coś zobaczycie i stwierdzicie inaczej, ale moi drodzy, po kolei.
A, jeszcze takie szybkie info dla wszystkich oburzonych, jak ja traktuję te klocki, czemu one leżą w takim syfie, jak ja mam czelność później coś takiego sprzedawać. To moi drodzy, no przyniosłem to w lepsze światło, średnio to widać, ale te woreczki są naprawdę brudne. Ba, te klocki w środku też są naprawdę brudne. Nie wiem, czy to widać po moich łapach, chyba średnio, ale tu jest naprawdę gruba warstwa kurzu. I to już jest, uwierzcie mi, bardziej ukorzone niż moja podłoga, <laughs> może im jeszcze zrobić krzywdy. W związku z czym ewidentnie po prostu komuś to stało, wiecie, długo na półkach, później rozmontował, poładował do worków, później jeszcze w tych workach długo stało. W związku z czym po prostu proszę się nie burzyć, ja i tak później to skrupulatnie myję, co zresztą też opowiadałem na jednym odcinku. Wszystko jest czyściuteńkie i piękne i pięknił się nawet, także się nie oburzać, ale tutaj i tak nie widać niestety, no szukam, ale nie zobaczycie tego, jak te worki chyba są brudne. Nie wiem, jak to będzie na kompie, może na kompie będzie widać lepiej. Niestety, co mnie mocno martwi, tutaj zrobiłem sobie taki pojemniczek, gdzie przypuszczalnie większość będzie podróbek. To akurat nie jestem pewny, ale mam podejrzenie, no ale spójrzcie, no to na pewno nie jest Lego. To jakościowo wydaje mi się, że też nie, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie. E, tu akurat niektóre elementy mogą być z Lego, ta szyba jest z Lego akurat, no bo chyba, kurde, ale to są takie elementy niepewne, które muszę mocno identyfikować. Generalnie po kolorach tu poznaję, że to raczej a nie jest Lego, przy czym Lego cały czas może się tu trafić. Bardzo poniekąd martwią mnie takie elementy, bo dość sporo jest tutaj tych elementów. Dlaczego mnie to martwi wbrew pozorom? No bo wiecie, to miał być miks Bionicle Hero Factory, a w kilku miejscach zdarzają mi się normalne klocki. I zastanawiam się, czy też znowu nie trafiłem na handlarza, żebyśmy się źle nie zrozumieli. Nie, nie narzekam tu, że ktoś mnie znowu oszukał, że wyjdę na tym źle i tak dalej, bo absolutnie nie, bo czekajcie, chcę wam chociażby pokazać coś minimalnie. Moi drodzy, bo co wam chcę pokazać, to to, że nawet gdybym w tym miksie miał tylko pięćdziesiąt y, różnego rodzaju y, Bionicle, takich jak za, zatkan, za, zaktan, zatkan, zatkan zlew, y, moi drodzy, pięćdziesiąt tylko. A pamiętajcie, że średnio trzeba liczyć, że no patrzcie, dwieście dwadzieścia pięć gram, a to jest ten większy. Te małe typu kopaki i tak dalej to ważą po sto ileś gram. Dobra, przyjmijmy, że mamy cztery, cztery tylko i wyłącznie Bionicle na kilogram. Przyjmijmy, że mam siedemdziesiąt pięć kilo, siedem, pięć razy osiemdziesiąt, no dobra, bo osiemdziesiąt razy cztery, osiem razy cztery, macie, moi drodzy, no trzysta ponad zestawów tutaj będzie Bionicle. A spójrzcie, to jest taki niepozorny, niezbyt duży, moi drodzy. Aktualna cena na Bricklinku to sto złotych. Oczywiście to jest jeszcze inny temat. Na polskim Allegro trochę taniej, w sensie myślę, że na polskim Allegro to będzie siedem dych, ale mimo wszystko, moi drodzy, mogę wyciągać około trzy stówki z kilograma, płacąc cztery dychy za kilogram. Tak czy siak, gdybym mówię, miał to tylko pięćdziesiąt tego typu Bionicli, To i tak mi się nie tylko zwraca, zarabiam i w ogóle jest w ogóle jakby super. Kogo jeszcze namierzam? Tego. O Jezu, ten jest straszny. Spójrzcie, jaki to jest w ogóle ryjec, nie? Jaki to jest w ogóle ryjec. Naprawdę, ja się bał takiej zabawki. Ale znowu, moi drodzy, bo właśnie go będę dzisiaj budował, przynajmniej starał się, sto jeden złotych sześćdziesiąt sześć groszy. I namierzam, o, jeszcze tego, ale wa, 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 Wiki, Gab, Wiki, ba, Gabo, <laughs> Waki, Bag, Jezu, kto wymyślał te nazwy? E, spójrzcie, dwieście trzy gramy, a no dobra, on akurat nie, on takie powiedziałbym tanio, ale może go nie być na Allegro, na Allegro i wtedy pójdzie drogo. Stratny, więc nie będę, ale spójrzcie, bo akurat poszedłem po tą mackę specjalnie. Ej, serio, kurde, przecież to jest straszne. Przecież to się mogło śnić po nocach dzieciom, ej, naprawdę. Jakby mi to jakiś rodzic kupił, to ja pomyślał, że chce mnie nastraszyć i byłbym taki grzeczny jak nigdy. Rodzice, chcecie nastraszyć dzieci? w w w kropka przystań klocków kropka p l. Już niebawem ten zestaw. A wróćmy na strych. Natomiast, moi drodzy, jak ja sobie tutaj to rozkminiłem? Rozkminiłem sobie to na kilka części. Tutaj mamy jakby pierwszą część tego miksa, a tam dalej pozostałe. Zaraz tam sobie przejdziemy. Natomiast ja sobie rozkminiłem to tak, że tu w miejscu, w którym jesteśmy, mam wszystkie elementy kulkowe. E, to znaczy tutaj widzicie na przykład te torsiki mm, kulkowe, tutaj łapy kulkowe. Powiem wam szczerze, na początku tu się przyniosłem na strych, bo idea była taka, że to miało być wszystko rozsypane. Wszystko faktycznie, wiecie, super łatwo dostępne, że sobie chodzę, grzeby, od razu wszystko mam i jednakże nie ma opcji. Gdybym ja to tutaj rozsypał, nie ma opcji, żebym się nawet na strychu z tym pomieścił. Dlaczego? No to już wam może pokażę na podstawie jednego woreczka. No i moi drodzy, co ja wam tutaj chciałem pokazać? Wiecie, mamy tutaj mm, taki woreczek elementów i on w woreczku wygląda tak. Widzicie, jak wygląda to na strychu? Wbrew pozorom tam dużo miejsca nie ma. Bierzcie pod uwagę, że się muszę stopą <laughs> stanąć, kucnąć i nie wiecie, sięgnąć po klocki. E, tak woreczek wygląda. O, może mm, tak wam będzie bardziej na podstawie panela też lepiej dostrzec. Tak wygląda, gdy to jest w woreczku, a gdy sobie to mm, rozworeczkujemy, to moi drodzy, będzie to wyglądało... E, czekajcie, oczywiście muszę to zaraz wysypać. Też trochę zły przykład dałem, bo, yy, bo akurat dałem, wiecie, elementy jednostajne, ale gdy na przykład mamy woreczek złożony, tak jak widzieliście, z pancerzy, ze wszystkiego, spójrzcie. Po rozłożeniu, żeby to miało jakikolwiek sens, wygląda to tak. Mogę tylko przyłożyć. No śmiało można powiedzieć, że dwa razy tyle miejsca. W takim przypadku, gdzie mówię jedne elementy. W przypadku, gdzie tych elementów mamy różnie, przypuszczam, że byłoby to cztery razy więcej miejsca. Niestety na to mi już miejsca nie starczyło kompletnie, by w związku z tym był taki plan, ale niestety musiałem się zmieścić w woreczkach. Dlatego ja teraz ewentualnie sobie grzebę w woreczku, woreczek wysypuję gdzieś tam, bo mam takie tacki pomocnicze, cofam później do woreczka, to wszystko, innej metody nie ma. Musiałem mieć calutki strych pięknie posprzątany, pięknie oświetlony, Żebym mógł tak rozsypywać i to by wtedy było idealnie. Mamy e, takie jeszcze. No tutaj wszystko po prostu co kulkowe, wiele dziwnych zawiasów. Mm, tutaj też takie zawiasy klockowo, no po prostu to jest mm, też taki e, dziwny element. E, tutaj takie przeguby, rączki, wszystko tak naprawdę co tutaj mamy, to są ręce kulkowe, elementy kulkowe, wszystko co ma w sobie mm, tego typu kulki. No i tu się tak zawarłem z tymi kulkami. Tutaj natomiast no, mamy takie dziwne miejsce, bo tu jest takie dziwne miejsce, gdzie są wszystkie takie małe te foliki, małe samarki z tymi pojedynczymi elementami. Innymi słowy, gdy na przykład coś robię i faktycznie mam jakiś dziwny element niezidentyfikowany, niepodobny do łap przegubowych, o coś takiego i tak dalej, ni to broń, ni to pancerz, no to po prostu przychodzę i grzebę sobie i szukam tego tutaj. Tu są też wszelkiego rodzaju elementy technikowe, e, o, jak chociażby tu macie zaprezentowane i tak dalej. I faktycznie z tym pojemnikiem jest trochę problem, ale nie największy. Jak sobie pójdziemy dalej, to co ja tutaj <laughs> mam? Tutaj mam, a właśnie, jest taki jeden worek, który muszę też rozpracować, jeszcze z niego nic nie, po, nie potrzebowałem, ale tu są też chyba wszystko, co może być. Jakieś elementy łap, ale nie bronie, to jest ważne, łap, ale nie bronie, czyli jakieś widzicie tu przedłużenia łap i tak dalej. No, takie elementy naplecowe tutaj zrobiłem. Zrobiłem też, no po prostu takie też inne elementy, ale nie zbroje, co jest ważne, bo do zbroi przejdziemy zaraz. O, tutaj takie elementy. A ty, woreczko, co tu robisz? Jesteś elementem kulkowym, powinieneś leżeć tu. Innymi słowy, tutaj macie, jak widzicie, elementy kulkowe ręczne. Tutaj macie elementy zbroi, ale nie same zbroje, nie ręce. Dalej idziemy sobie, moi drodzy, po strychu i tu mamy drugi kącik, a dalsze przedłużenia jeszcze są aż po tamto e, miejsce. Co natomiast znajdziemy tutaj? Inne elementy zbroi. Ja wiem, to wam może tworzyć trochę mętlik, ja tutaj ogarniam, o co chodzi dokładnie. Tutaj mamy tego typu jakby no zęby, przedłużenia, nie wiem jak to nazwać, bo to bardzo słabo w tym świetle niestety widać, też ta kamera oddaje oczywiście gorzej niż w realności. Tutaj mamy korpusy, tułowia, trochę innych elementów, o, jeszcze więcej tych takich ziąbów. Tu również dwa worki z jakimiś takimi zbrojami, ponieważ tu już wchodzimy powoli na zbroję. Tutaj mamy wszystkie nakolanniki, jakieś takie wykończenia zbroi, wszystkie takie elementy naramienne, nakolanne. I tak, moi drodzy, dalej to wygląda. Jak widzicie, tak to sobie zrobiłem. Dalej idziemy, mamy zbroję, głowy, nogi, zbroję. Tu taki dziwny miks, moi drodzy. I tutaj nogi, wykończenia stawowe. Ono też chyba powinno być akurat gdzie indziej, no dobra. Głowy, ręce, tu w ogóle generalnie są ręce, moi drodzy. I tutaj zbrojki i tak dalej. No i co najważniejsze, o, tu jeszcze jeden ten i tu zbrojki.
I taki dość duży <laughs> niestety e, wór. Pudło bardziej z elementami, moi drodzy, tutaj mam. Więc jakby na to spojrzeć, to tam macie daleko tą pierwszą część, którą pokazywałem. Idziemy. Tutaj mamy te dalsze części. No i przechodzimy sobie tu. I możecie stwierdzić, że wbrew pozorom to nie jest aż tak dużo miejsca. Ale jak wam pokazywałem, no rozsypać tego nie było opcji. A czemu nie ma tego w salonie? Tutaj odpowiedź jest bardzo prosta, gdyż to nie jest, wiecie, miks na dwa miesiące, wbrew pozorom, o czym też trochę jeszcze zaraz. I narzeczona by tego nie zniosła, bo o ile wnoszę trzydziestokilowy miks i robię go w dwa tygodnie, to jeszcze luks, ale takiego miksa jak to, to by nie przeszło po prostu. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do tego pudła. Ponieważ, moi drodzy, co jest największym problemem w tym miksie? No to powiem wam szczerze, już wam pokazuję chociażby takie rzeczy jak to, a, takie rzeczy, no akurat to nie, ale takie rzeczy jak, e, kurde, no wie, wiele rzeczy. E, może to nawet. O co mi tutaj chodzi? Że po prostu Bricklink nie jest zbyt szczegółowy i wbrew pozorom jednym z największych problemów z tym miksem jest rozpoznawalność elementów. Kurde, tu mamy tyle dziwnych kończyn, tyle dziwnych łap, tyle dziwnych, na przykład w broniach tego nie zobaczycie, aczkolwiek no też naprawdę, że czasem ja potrzebuję kilka minut, żeby jakiś element jasno zidentyfikować. I to jest duży, moi drodzy, już problem, nie powiem. Bo ym, może tu bardziej, bo tu mam takie bardziej elementy stawowe jakieś, jakieś kulkowe i tak dalej. Czasem naprawdę potrzebuję dłuższej chwili, by jakiś element rozpoznać i to jest, moi drodzy, największy problem. Nawet nie jest problemem to, że to jest w woreczkach. Ja sobie go otwieram, trochę pogrzebę, trochę coś. Ewentualnie jak nie mogę znaleźć elementu, olewam, szukam następnego, a wiecie, element znajdę gdzieś tam później dalej. Największym problemem cały czas, mówię, dla mnie jest to, że oczywiście te podstawowe elementy, takie, no to wiadomka, poznam szybko. Ale jak dochodzimy do jakichś bardziej zaawansowanych, wiecie, kurczę, że na przykład takich jest dwu, dwa podobne modele, zanim ja to poidentyfikuję, to jest, moi drodzy, mój mm, największy e, problem, żeby właśnie to poidentyfikować. Drugim problemem też, trochę bardzo ważnym, dlaczego mamy koniec lutego, a ja cały czas tego miksa nie zrobiłem, jest, uwaga, prezentacja. Tak, mój strych jest dość niski, nawet w najwyższym prawie poziomie to ja nie mogę się tu wyprostować. I praca z tym miksem po prostu nie jest łatwa, wiecie, chodzę stąd do tamtąd, stąd do tamtąd, stąd do tamtąd i non stop muszę się garbić, a ja sorry, mam trzydzieści pięć lat i mnie po prostu już plecy nawalają. I popracuję tu godzinę i jakby no problem się robi. Po prostu, moi drodzy, moje plecy też tego nie wytrzymują. Dlatego przychodzę sobie tu na godzinkę dziennie, coś tam odbuduję. Pewne modele już możecie znaleźć na sklepie, na który was serdecznie zapraszam. No i chciałem pokazać, jak ja to sobie rozkminiłem. Fakt faktem, zajęło mi to, jak widzicie, praktycznie całe mm, możliwe miejsce na strychu, którego i tak tu nie było, ale coś tam potworzyłem, żeby Jakkolwiek istniało. No i chodzę sobie od worka do worka, bo tak jak mówię, innej opcji tutaj praktycznie e, nie ma. No i w ten sposób, o, i teraz lecę sobie tu między, moi drodzy, bałaganem. No i szukam sobie dalej w woreczkach. Oczywiście cały czas posiłkuję się komórką i listą. E, cały czas sobie na razie póki co zapisuję na kartkach, albo nawet w głowie, chociaż póki co, wiecie, wszystko buduję. Czemu póki co wszystko buduję? W sensie, no bo wiecie, jeżeli ja buduję, póki co idzie w miarę dobrze to, co odbudowuję, też odbudowywuję prostsze zestawy. Natomiast jeżeli brakuje mi takiego, a mam tu bardzo dużo, to po prostu zapożyczam go poniekąd z innego. Dotychczas też budowałem tylko te najprostsze bionicle. Jeszcze nie wchodziłem w te zaawansowane właśnie z tymi brońkami i tak dalej. Trochę się ich boję, to będzie naprawdę masakra. Natomiast mogę zapożyczyć od innych, więc jeszcze jakoś to idzie. Dlatego praktycznie nie mam jeszcze tych, których mam braki, ale to się pewnie lada chwila zacznie. Tym bardziej, że odbudowałem póki co, kurczę, może z dwa kilo tych Bionicli, z dwa, nawet niecałe może dwa kilo, może z piętnaście tych Bionicli, w związku z tym całkiem mało, jak widzicie. No i tak sobie śmiga, moi drodzy. I powoli odbudowywuję. I chociaż mówię, to tutaj źle nie wygląda, nawet byście powiedzieli, że tu mam jeszcze trochę miejsca, co mogłem porobić, ale wiecie, też ważne jest światło, <laughs> którego tu jest po prostu yy, mało. No i moi drodzy, tak wygląda praca z tym miksem. Być może w grudniu spodziewaliście się, że będzie to coś fenomenalnego, że w ogóle w dwa miesiące faktycznie to rozwalę i będzie to popisowe. A wyszło tak, że mówię, sobie leżę na strychu, tu przychodzę na godzinę, chwilę podziubię i wracam do innych normalnych e, miksów. Póki co idzie dobrze, bo tak jak mówiłem, mam same elementy proste, proste stare bionicle i mogę z innych zapożyczać. Powoli będę wchodził na te ciężkie, bo wiecie, nie chcę sobie tego zostawiać na sam koniec. No ale faktycznie myślę, że w aktualnej sytuacji, jak zrobię ten miks do... Nie chcę mówić, że do wakacji, ale może tak być, to może być dobrze. Przy czym mówię, przychodzę, godzinka, dwie sobie tu max poszkrobię. Może przyjdzie czas, że posiedzę tu dłużej, dłużej poszkrobię. Na dzień dzisiejszy nie wiem. Może być, że się okaże zaraz jedna trzecia z tego to były mm, podróbki. Yy, może być, że w ogóle oleję już pod koniec, ale raczej nie, bo nie mam tej tendencji, robię wszystkie miksy do końca, o czym też już niejednokrotnie mówiłem. Yy, ale fakt faktem, z, można powiedzieć, z wielkiej <laughs> chmury mały deszcz wyszedł. W sensie oczywiście, miks jest super, super opłacalny i tak dalej, ale wiecie, ta gargantuiczna praca, która tu miała być włożona, po prostu rozłożyła się, no jak widzicie, niesamowicie, więc tak, moi drodzy, wyszło. Możecie mi jeszcze zadać pytanie, czemu właściwie to woreczkuję jakby, czemu to tak wygląda? Przecież mógłbym użyć pojemników, rozsypywać w pojemnikach, dalej by to było w miarę zwarte, ale grzebałoby się znacznie łatwiej i przyjemniej niż w worku i prościej i szybciej przede wszystkim. E, byłyby w pojemniczkach, wszystko łatwo, super dostępne. A i owszem, moi drodzy, zgodzę się z tym w pełni. Tylko powiem wam szczerze, to przypuszczalnie jest jednorazowy wybryk te bionicle. Raczej już do miksów siedemdziesięciopięciokilowych wracać nie będę. To jest akurat, nie bierzcie na to uwagi, to jest po prostu tak przypadkiem, chcę pokazać bardziej, o, to.
Czyli podstawkę. Dlaczego więc nie poukładam tego? Po pierwsze, nie mam żadnych wolnych. Po drugie, nawet gdybym miał wszystkie w firmie wolne i przeznaczył je wszystkie do pomocy, to i tak by było mało. Innymi słowy, liczyłem, musiałbym wydać około tysiąca, tysiąc pięćset na dodatkowe pojemniki, żeby to miało znacznie lepszy sens. Faktycznie to byłoby poukładane wtedy super, ja bym sobie dużo szybciej to sięgał i tak dalej. Tylko pytanie, czy tysiąc pięćset złotych dla jednorazowego wybryku jest tego wart? Osobiście uznałem, że nie i osobiście wolę z doskoku na szybko i, i spadać, pogrzebać, trochę się dłużej pomęczyć, niż wydać te pieniądze na jednorazowy wyskok. No, tak gwoli ścisłości, żebyście później stwierdzili, jakiś głupi jestem, biznesu nie umiem prowadzić. Dzięki, że byliście ze mną. E, wkrótce oczywiście będą kolejne filmy biznesowe, zostawcie więc subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie. I bardzo wam dziękuję, że to dzisiaj w tym moim syfie ze mną <laughs> mogliście chwilę e, pobyć. E, kiedyś tu będzie jakiś fajny, porządny Lego Room. Ja tu kiedyś zrobię prawdziwy remont, tylko to jest oj, tyle wywalania rzeczy i po prostu remontu. No widzicie zresztą, co tu się dzieje, że to nie tylko są lata, ale i dziesiątki tysięcy, które muszę tu włożyć. O, ale kiedyś tu będzie jeszcze genialny Lego Room. Zobaczycie, moi drodzy. Dzięki jeszcze raz, że byliście. Zostawcie suba. Ale ostatnich sekund nikt już nie ogląda pewnie, więc nawet nikt o Lego Roomie nie będzie wiedział. Bye!